I get caught up in emotions. In my head, I got explosions. Now I'm drinking these mimosas every day. Yeah. Now I'm going to extremes. Every time I get these feelings, who's got the amphetamines? Yeah, yeah. Oh, oh. I'm spiraling down to the ground, like lost and I'll never be found. Then I just see you around. You changed the mood. When you're walking with a smile, yes you do. I haven't been happy for a while. To be honest, I've been a mess, moving all my feelings around like chess, but you changed the mood. You changed the mood. I can't even try to explain how you hit me like a hurricane. Now I'm sipping on champagne every day. We're spiraling down to the ground, lost and I couldn't be found. But then I just saw your face. You changed the mood.
Ja cieszę się, że w końcu udało się doczekać tego dnia, żeby oficjalnie otworzyć ten fantastyczny obiekt, wielofunkcyjny, wielowymiarowy, z tradycjami historycznymi, ale też z nutą nowoczesności, więc cieszę się niezmiernie. Z tego miejsca dziękuję fajnym babeczkom moim kochanym i panu za tą dzisiejszą piosenkę, bo jestem wzruszony, nie spodziewałem się tego. To są właśnie ludzie między innymi kultury i sztuki Brześcia Kujawskiego. Oczywiście jest też młodsze wydanie, ale to jest starsze, ale bardzo silne i żwawe, tak. Więc cieszę się. Inwestycja bardzo duża, 40 milionów złotych, z tego 95% to środki gminy Brześć Kujawski, więc to też nobilituje tą inwestycję. Myślę, że będzie służyła pokoleniom i taki był też cel realizacji tego zadania.
Ja to mówię, że otwieramy się dzisiaj podwójnie, oficjalnie dla zaproszonych gości, dla oficjeli, którzy po raz pierwszy są w naszym Centrum Kultury. Jest to moment podziękowań, refleksji, podziękowań tym wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego budynku, ale też dla nas jest takim ważnym, że otwieramy się dla publiczności. Po czasach pandemii możemy chociaż zaprosić pół sali, więc dzisiaj podwójnie się otwieramy, będzie muzycznie, będzie koncert, nasza sala w końcu wypełnią ludzie ją, będzie w pełni nagłośnienie, oświetlenie, także bardzo się cieszę na ten moment, jestem wzruszona. No i już myślę, że od tego momentu już to miejsce będzie przez cały czas tętnić życiem. Będą tu odbywały się piękne, dobre rzeczy, będą przychodzić tu ludzie bardzo chętnie, bo na tym nam zależy i myślę, że Brześć doczekał się pięknego miejsca.
w którym to wszystko dobre będzie się działo.
Brześć Kujawski od wielu lat jest przykładem wspaniałego rozwoju gospodarczego. Myślę, że możemy gminę Brześć Kujawski stawiać jako taki wspaniały przykład dla całego naszego regionu. Oczywiście rozwój gospodarczy jest bardzo ważny, bo on zapewnia dobre warunki do życia mieszkańcom, ale nie mniej ważny jest rozwój kulturalny, jest zapewnienie dostępności kultury, jest dbanie o historię i bardzo się cieszę, że te obydwie części w Brześciu Kujawskim się łączą. Ja jestem pewna, że ten obiekt będzie jednym z najważniejszych obiektów na mapie kulturalnej, ale też myślę takiej społecznikowskiej naszego województwa. I życzę, żeby dzięki właśnie tym działaniom ten obiekt i ta oferta kulturalna dostarczała wiele radości, wiele wzruszeń i wiele inspiracji do tego, żeby zmieniać nasze otoczenie na lepsze.